No heja, album Adrenalinka. Przygoda ze zbieraniem rozpoczęta jakieś 2-3 tygodnie temu. Zestaw startowy, później multipaki, jakieś pojedyncze paczki, coś tam co jakiś czas zostało kupione. Już tam się troszkę uzbierało, ale troszkę powtórek też jest. Tak się zastanawiam, chyba to nie dla mnie. Może sprzedać. Ktoś by był chętny. Jakieś tam posegregowania są. Jakby ktoś był chętny, to w cenie do jakiejś tam negocjacji. Nie wiem, ile to może być warte. Wiadomo, że nie odzyskam pieniędzy, których włożyłem za saszetki, multipaki i album. Ale ktoś może będzie chciał dokończyć kolekcję i bawić się dalej. A może już ma sam jakieś zbiory, których z moich kart mu brakuje. Wszystkie są oczywiście w bardzo dobrym stanie. Po otwarciu od razu trafiły do albumu. Posegregowane. Jest tam jeszcze, mam gdzieś około 20 powtórek, ale to w puszce gdzieś tam mam włożone. Tu są wszystko pojedyncze. Może ktoś chętny, zainteresowany, zgłoście się. Pogadamy, ustalimy. Mogę wysłać jak najbardziej limitki. I tak by to wyglądało. Dzięki.